Długo zastanawiałem się nad tym. Pizda sul sul, wszystko psuje. Kurwia mnie ten początek tego intra. Zastanawiałem się długo, jaki akompaniament muzyczny wybrać. Dużo jakby nurtów styli muzycznych się przewijało. Nagrałem już jedno intro, ale nie spodobało mi się. Nagrałem drugie, też nie przeszło pozytywnej weryfikacji, więc zostanę przy muzyce klasycznej i w tym akompaniamencie dojdziemy aż do, do Mirka na wakacjach. Sekcja komentarzy. Bip. Wstęp rozwalił. Miras bandyta na wakacjach wyrywacz. Scenariusz niczym z podrywacze kropka p l. Jeszcze to mydło. A wyglądało, jakby luźną laksę puścił. Dobra, koniec tego pierdolenia. Ukochany twórca. No, Foxy, ty to zawsze mnie rozpieścisz, kurde, nie? Normalnie jak żetony nasz, nie będę mówił już, mi sypiesz tak, że jak ja chyba zwykły bandyta jestem. Stonka, tajlandzkie wyspy Twiki to i Karol mo Karola może być Karolem. No a jak? Właśnie o to chodzi. W sekcji wspomnień spotkania z, z kolekcją wakacyjnych odkryć. Da się co nieco jeśli chodzi o atrakcje. Ale te, to właśnie, to bo tu kurczę, bo tu dogrywam. No to jest, wyszło szydło z worka. Jak mi raz będzie się opalać na plaży, no, sprawdzimy to, znaczy już to sprawdziłem, no niestety. No i nie wiem, jak się tam opalać, bardzo mi przykro. Lopi, znowu w formie, mam grypę. Jak ty możesz mieć znowu grypę? Ale to nieważne, jest on, jest Miras. Jak będziesz kopać, ale kurczę, nie wiem gdzie właśnie, na terenie hotelu. Tam można tylko tych muszelek szukać, no nie wiem, o co chodzi. Leniwa buła. No ładnie, widzę, że wychodzi plan nagrywania. Tak, no o, spojrzymy, zobaczymy każdy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie, nie wiem jeszcze, jakie tam zostały, ale zobaczymy każdy. Z adopcją bliźniaków może być problem. No, to wykminiliśmy, że pójdzie ten, no, łysy wariat. Władek pójdzie i on będzie rodzicem adopcyjnym, tylko nie wiadomo, czy mu dadzą, wiesz? Wolfie, prawie się nabrałem na wstęp, ale Janek bandyta, no a jak? Chyba bandyta, nie? Będziemy w gorących źródłach, Wy, wymoczymy haluksy, normalnie. Gorące źródła są tak gorące, że można ich ugotować jaj. No a jak? Mirkowi to raczej już nie, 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 szko- nie zaszkodzi. Wstęp rozwalił, Miras bandyta na, na wakacjach wy... No a jak? To jest wyrywacz dopiero, jest bandyta skończony. Po harnasiu chodzi i kurde gada głupoty do dup. Ła, bandyta skończony! Ale kiedyś was zrobię i nagram cały taki odcinek. Nikt tego nie będzie oglądał, a ja będę poważny. Były trzy zadania. Pierwsze jest to, to trzeba kopać, żeby znaleźć jakąś mapę, ale nie widzę tu, szukaj muszelek i opalać się jest tu, a nie ma opalania się. Pozuj, zrób zdjęcie, idź na, na parcelę? Nie. O, oszukujecie mnie, tu nie, nie można się opalać. Gdzie tu jest opalanie się?
Nie ma czegoś takiego. Tak samo nie ma kopania. A szukaj muszelek, co to da? Szukać muszelek? Miras jak pies normalnie zapieprza. Jaką kapsę chyba od harnasia szuka. Znaleźć naszyjnik z morskiego szkła. Przestań pieprzyć. Szukaj muszelek dalej. Szukaj, mus-, będziesz szukał tak długo, aż znajdziesz tą mapę. Rozgwiazdę. Koncze. Co to jest koncza? Koncha? Nie wiem, co to jest. Szukaj tych muszelek pieprzonych. Trzeba mapę znaleźć. Ha! Mirasa krab ugryzł łapę. Normalnie bandyta skończony. Dawaj tą... A tu można kopać jakąś dziurę? Nie. A ty co ty robisz? A ty budujesz, tak? Jak będziesz szukał muszelek? Można takie rzeczy tutaj? Nie, tu same bransoletki, jakieś kolczyki, jakieś głupoty. Nie ma tu tego. Chyba że ja jestem jakiś taki. Patrzcie. Koncza, to jest jakaś taka muszla. I małża. O kurde, czterdzieści, czterysta pięć, trzydzieści simoleonów. To nam się wyjazd zwróci. Rozgwiazda czterysta, jak to sprzedać? To nam się zaraz wyjazd zwróci. Ty, Miras, ty lepiej się skup na tych muszelkach. Ale chyba już nie ma szczęścia. Konczę znowu znalazł. Kolorowe szkło. Ja wystawić, kurde. Kolorowe szkło to Miras ma z butelek, ty. Ty gadasz o jakimś kolorowym szkle. On ma zielone i brązowe szkło. Z Tatry i z Lecha. Dobra, ale ja tego opalania też tu nie widzę. Miras chyba rozmyśla nad swoim życiem. Ty, a weź mu ten, zniszcz normalnie ten zamek, weź kopa mu. Weź mu kopa wal w to normalnie, Miras. On tymi łapami coś ciągle przymierza. Zniszcz to. Przestań pieprzyć. To jest prawdziwy Mirek. Trafił swój na swego. Chciał mu rozjebać zamek. Chciał mu rozjebać zamek, a się z chłopem dogadał. Weź tych muszelek tu szukaj. Nie, mi się wydaje, że to w jakiś inny sposób pewnie. A nie, no to jest taka sama plaża jak ta plaża, no. Chyba się nie będę skupiał na tym, albo po prostu mi napiszcie, co robię źle, bo nie wiem. Bo to on jakieś bransoletki, jakieś kończy znajduje, ja nie wiem, a zaraz jego urlop kończy się. Kolorowe szkło, jakieś głupoty. A ile tego masz? O kurka, rurka. Szkło barwione, to jest nic nie warte, ale to jest, no to było warte. Dobra, kif to, sprzedamy to na Habirze i tak jest kasa od Francuza. Francuz pójdzie do roboty, na wyższe stanowisko, to dopiero będzie. Ale to jest właśnie typowa pogoda, nie? Na wakacje. To jest typowo, to jest po, po polsku zrobione, nie? Jedziesz na wakacje i ci deszcz napierdala, burza i pioruny i, i wieje, nie? To jest właśnie to. A Miras już jakieś nowe dupy tutaj zapoznaje. Nie wiem, można gdzieś jeszcze pojechać, jeszcze coś zobaczyć. Weź zadzwoń po taksówkę, nie, nie zmarnujemy tego czasu. Nie, nie bierzemy jej tam. Starucha to już powiedziałem w tamtym odcinku, że się nadaje do hasioka. Dobra, no gdzie tu można by coś było takiego? Drewniany hotel. Gorące źródła. O! O, to było to. Mieliśmy tam jaja wysmażyć. Dawaj, Miras. Haluksy mieliśmy, przepraszam. Mirek wymoczy pięty, to dopiero będzie. Umeksu nawet nie będzie potrzebował. Ty, no dobra. Zajechał na Hawirę. Yy, co ja pieprzę. Zajechał na gorące źródła. Co to jest, bilard? Ucz się masażu. Zamów masaż. Ty, dawaj. Szwedzki masaż. Dawaj, Miras, idziesz na to. Cię jakaś Waleria, miłostka, wysmaruje, wymasuje, to dopiero będziesz miał. Tu jest Glory Hall, tu się wkłada, a może nieważne, co się wkłada tam. A Mirek głupek tam głowę pakuje, a tam się pakuje co?
Nieważne. Taki ma ten, kurde. Kamienie, normalnie patrzcie, co tu się dzieje. Nasmarowała Mirasa. Tylko mi się nie podoba, że Miras tak dziwnie jęczy, nie? O, ale masz, kurde, pięty, nie, gościu? Jak ty żeś te, tymi piętami, to żeś, kurde, chyba kapustę ugniatał, nie? Jak ty żeś chyba drogi rzymskie brukował tymi stopami, nie? Jakie masz kurka, nie? Ale ma buły tutaj na tej pięcie, nie? Jakby z tej buły pół obrotu zrobił. Dobra, Mirek, bo ty dziwnie jęczysz, nie podoba mi się to, wiesz? O, są gorące źródła, dawaj. Dobra, pieprz już te masaże, które i tak ci nic nie dają. Tak siedzisz na, przed, przed telewizorem na fotelu, co, po co ci masaże jakieś? Normalnie, proszę. Są du- jakie dupy? Tu jedna dupa jest, jakieś takie... O, tu jest samotna, dawaj, pieprz tamto. To jak w autobusie, co się przesiadacie, bo ktoś zwolnił miejsce. Nigdy tego nie zrozumiem, no ale nieważne. Dawaj tu do niej. Ka- Karolcia kanał. No to w niezły kanał wpadłeś. <laughs> Ha! Miras. A weź coś z ten, kurde, zabawę, weź jakiegoś dowcipa, ej, kurczę, zaproponuj. To jest Karolcia kanał? A, poszła w pizdu, dobra, zrozumiałem. Nie chciała być po prostu niegrzeczna, poświęciła nam pięć minut i poszła w pizdu. To niezła Karolcia. Moment, moment. Karolcia, weź tutaj, weź ją zawołaj. Tu co jest? Łaźnia, sauna. Ty, dawaj Miras do sauny, ty, pieprz te gorące źródła. Normalnie jak wstęp do jakiegoś... Tylko Miras, ty jesteś, kurde, zmarnowany życiem. Tobie nawet w saunie się nie podoba. Coś daje ta sauna w ogóle? Będziemy tam spędzimy, nie wiem, dwa lata na przykład? Wypoci te wszystkie toksyny z niego? Chyba nie ma szans, nie? Miras jest podstawowym... Miras mógł być e, takim szkieletem na toksykologii. Jak są takie szkielety na... E, no, w szpitalach są, nie? To Miras mógłby stać na toksykologii. A ty co ty, co ty odpieprzasz, gościu? Co ty robisz? Tu chodzi, tu zagląda, ciepło ucieka, co ty odpieprzasz? Nazywa Jeronimo? Nie no, jakiś pierdolnięty jest gościu. Miras, weź mu, nie wiem. Weź mu kopa zajeb, no co ty robisz? Dobra, idziemy stąd. Tu jest jakaś wieczorna impreza, te astrolopitek. Ty, a weź coś zamów. Zamów jedzenie. Niespodzianka z ananasowa, to wolałbym chyba takiej niespodzianki nie dostać, bo jeśli ta niespodzianka ananasowa jest stąd, to wolałbym takiej niespodzianki nie dostać. Dobra, weź jakąś maczę, Matas, Matiasa jakiegoś zamów. Śledzie poproszę. Jak to jest możliwe, że Miras jebie, a korzystał z... Co on po saunie jebie? No może po saunie, dobra, to by miało, to by miało ręce i nogi. Dobra, Miras, jedziemy dalej. A ty, u ciebie co można? Dobra, weź Miras, ciśniemy dalej, inna parcela. Ty, dobra, ciśniemy na jakąś plażę południową, gdzie jakiś pirat coś... Coś tam, nie wiem, beczkę ze smalcem mu wyrzucili na brzeg.
Może tu będzie można kopać. Kurka, ładuje się to wszystko dwa lata, te plaże południowe jakieś zajebańskie. Tu jest, patrzcie. Przejdź po trapie. Szukaj kajet, ka, kajutę kapitana. Wejdź na... Stań za sterem. Weź, przeszukaj kajutę. Może tu będzie jakiś skarb, kurde. I co wyszło? O, nie udało mi się niczego znaleźć. Weź, przeszukaj jeszcze raz. Nie udało mi się niczego. Będziesz tak długo szukał, aż znajdziesz. Co się stało? Nawiedziło Mirasa? O nie, kapitan piratów. Co się teraz? I co? On przyszedł i co my teraz? Szukaj muszelek. Nikt ci, kto ci kazał szukać muszelek? Ty jesteś jakiś głupi. Weź mu dowcip opowiedz temu kapitanowi. Nie wiem, co się dzieje teraz. Nie mam nadzieję, że tylko Mirasa nam nie, nie stanie się nic z Mirasem, jak on mu dowcip, bo jak Miras opowiada dowcipy, to to się nie kończy dobrze, nie? Dobra, chyba mu się spodobało. I co to daje, że my z tym, kurde, kapitanem? Naucz się szanty? O, pokaż. O, to pasuje, że on na akordeonie napieprza. Przyszła jakiś szpadami, wymachuje. Stokrotka. No dobra, ale... I co to się stało? I, i bo ja nie rozumiem. I co? I że przeszukaliśmy jego kajutę? To co? On wyszedł i co się stało więcej? Nic więcej? A stań za sterem, Miras. Poczuj się, kurde. Tak jakbyś za Passatem stał. A pewnie dla Mirka jedno i to samo. Co to za jakieś dupeczki tu? Stokrotka zakładka. Co z tym piratem? Ja na pewno coś można z tym piratem. A czemu jest tylko dowcip i pochwal? Może trzeba się z nim zaprzyjaźnić? Och, Mirek, wygląda na to, że zyskujesz trochę sławy. Coraz więcej się widzi, że jesteś w porządku. Wkrótce może przydarzyć ci się coś dobrego. Kurde, Miras, ty, że taką opinię masz na osiedlu? To raczej twoja to w ogóle zmierza w złą stronę. To miała być patologia, a to zmierza w stronę, że Miras to zaraz będzie kumpel na osiedlu. A może to jest taki kumpel jak właśnie taki, no wiecie, taki właśnie... No taki Mirek, nie? No, chciałem znaleźć inne imię, ale nie przychodzi mi nic do głowy, bo jeszcze Jerzy mi przychodzi. No taki osiedlowy pijaczyna, nie? Tu przyjdzie z browarkiem, poopowiada jakieś żarty, nieszkodliwy społecznie. Tu się pośmieje, ale co ty się nie podoba ci, kurde? Nadszedł koniec wakacji, wkrótce przybędzie taksówka po ciebie. Kurde, no czuję, że nie, nie do końca wykorzystaliśmy ten, ten content, który tutaj był zawarty. I co, Mirek jedzie już do chałupy? Trzeba będzie tu wrócić. Nie teraz od razu, ale tu się wróci. Tu się wróci jeszcze. To jeszcze Mirek tu nie powiedział ostatniego słowa. To je, tu jest absolutnie wspaniale. Nie mogę się doczekać, aby tu powrócić. No, tylko że problem jest taki, że nikt cię już tu nie zaprosi. Dobra, no to jak się wymeldować? Wymelduj. Co? trzy tysiące czterysta czterdzieści dziewięć złotych? Kto za to zapłaci? Starucha niech za to płaci. Płać za to, starucho. Trzy i pół kafla. No przecież to jest jakieś... No to jest jakieś szaleństwo. To jest jakieś kuriozum. To jest autobus według gry, nie? To jest autobus. Tej staruchy nie zabieraj. Nie zabieraj tej staruchy, jedź stąd w pizdu. No to jest jakieś kuriozum. Dobra, Miras wrócił na chatę. Władek powraca do zdrowia. Dobra, no. W tym odcinku już nie planuję jakichś administracyjnych zabaw. Co to jest? Wybierz korzyści z wakacji. Co to są? Mirek, beztroski.
Wypoczęty, produktywny, pracu... Nie no, Miras. Może być pobłażliwy. Mirek, wiecie, wrócił, trochę zobaczył nowych terenów, tam, tu, jest teraz znawca, bo on był, widział. Niech będzie pobłażliwy. Dobra, niech będzie coś ekstra. Pracowity nie, ale wypoczęty, o. A co, nie mogę zaakceptować? Czemu, bo co? A bo jeszcze ta, a ta Basia, kurde, no ona nikogo tam nie interesuje. Jeszcze nawet z nią nie, nie zamierzam ten. Patrzcie, to się nazywa. Mirek wrócił z wakacji, a tutaj ktoś musi do roboty zapierdalać, nie? <laughs> Ha! A nie, to nie jest Ir. To kogo to jest? Kogo to jest? No, dobrze mówiłem, ktoś tu musi do roboty zapierdalać, nie? Miras wrócił wypoczęty, a tu proszę. osiem godzin tego, czternasta, dwudziesta druga i siema, nie? Będzie przewracać te, kurde, hamburgiery. Ty, Jerzy, się uspokój, ty, bo ty płuca wyplujesz. Chociaż i tak nie są ci potrzebne. Dobra, ale skoro Mirek wrócił z wakacji, a kto ma największy tu ambition? Kurde, każdy ma zerowe. Bo jest plan taki, żeby... Boże, i ten bachur tam drze papę. Żeby, żeby te sprzęty Francuza porozstawiać po parceli i nabić aspiracje Jerzemu, Jerzemu Mirasowi i troszkę z nich poużywać. A, i te dzieciaki mieliśmy ogarnąć. Teraz mi się przypomniało dopiero. Dobra, nabijmy temu. Bo w ogóle ten dzieciak płacze, Miras śpi, ma wyjebane tam. No nie, jednak wstał. Ale wstał, bo się wyspał. Nic nie rób z nim. Ale słuchaj, Miras, zrób tak, że... Sobie zdjęcie, jak sobie możesz zrobić zdjęcie? Dobra, Miras zrobił zdjęcie, nie wiadomo czego. A czemu on ma takie, że musi się... Dobra, już przestańcie z tymi katarami, z tymi chorobami, bo to już naprawdę oni i tak nie mogą umrzeć, a pieprzycie jakieś. Karola, ja rozmawiamy. A weź tą, może zamów, weź tą, zamów ją, <laughs> zamów jakąś tą dziewczynę lekkich obyczajów. Weź ją zamów tutaj na Hawirę, Kalo, Karola Ramon. Jako gościa domu normalnie. A, bo ona jest stamtąd, więc musi podróżować. Taki jest problem z Karolą. Ale muszę te aspiracje ponabijać mu i te dzieciaki, ale dobra, to w sumie tak. Wła- w sumie Władek nie był spokrewniony, z, spowinowacony, spokrewniony z całą resztą, więc no, Władek jest sam, nie ma drzewka genealogicznego, więc mógłby. Eee, tylko jak teraz? Jak po adopcję? Gdzie, gdzie, jak można adoptować? Środek przygarnij mnie? Pracownik biura adopcyjnego. Przykro mi, ale nie możemy zrealizować twojej prośby o przygarnięcie. Nasze biuro stara się e, znajdować najlepsze domy dla wszystkich podopiecznych, ponieważ to jest już... Aha, jest zbyt wielu mieszkańców. Eee, kurczę, czyli trzeba byłoby wyprowadzić go, Władka. No chyba Władka, chociaż Władek nie wygląda na kogoś, komu pracownik opieki społecznej by zaufał, nie? No raczej nie. Ale by trzeba było, albo... Nie, wiem co zrobimy. Ale Francuz jest spowinowacony z nimi, tak? Pokaż. Tak, tak, to są jego, to są jego bra, brat i siostra. Bo, bo co, Ninuwy, Dinuwy potrzebujemy, Golonka, no i Remontis jest z nami, chociaż Remontis to... No dobra, to jest plan. W next odcinku wyprowadzamy, wyprowadzamy Francuza. Mirek go wysyła na misję taką tajną. Nie, nie Francuza, co ja pieprzę. Wujka...
Wujka Władka, tak? Wujka Władka wysyła na misję. Wyprowadzimy go, dostanie pieniądze od tego, od Francuza, żeby przyniósł z powrotem tych, przyniósł z powrotem no resztę rodziny po prostu i wtedy będzie zwieńczenie całej, całej sytuacji, bo cała rodzina będzie w komplecie. Najlepsze jest to, że tu w ogóle wygląda jak w cygańskim tapo, taborze, nie? Tu są jakieś ten, pianina, jakby to w ogóle oni znaleźli na osiedlu i, i przynieśli tutaj. To jest zła. No dobra, to mi się podoba, ale pytanie jeszcze tylko, czy ta Karola przyjdzie. To w ogóle jak choro wygląda, nie? Ta chodzi zombiak z tym. Miras, co ty tam ekspisz? Wyłącz ta fora dla dorosłych. I Jerzy, patrzcie, z Mirasem. Czuć, że oni tutaj, nie? Są spokrewnieni. Ty, Jerzy, co ty się prujesz do Mirasa? Czy ty się prujesz, czy, czy ty na kogoś gadasz, że nie sprzątają? Ktoś z roboty wrócił, kto wrócił? Angelina na robocie była, patrzcie. Ha! Widać, że wysuszona, czegoś brakuje. O pierdolę, jak to ohydnie wygląda. No o Jerzym myśli. No proste, o kim ma myśleć. I znowu się leją, no to przecież to jest coś niepojętego. Ale czemu w ogóle ty, Władek, się walisz z nią, z Angeliną? Nie rozumiem tego konfliktu, skąd on wynikł? Może to jakieś powiązania? Jakieś wspomnienia? Gdzieś tu było, coś się klikało. Jest, znalazłem. Angelina staje się moim wrogiem. Czy warto ratować ten? Oni byli razem? Jezu, ja już nie pamiętam, opowiem, to jest wszystko tak, wszystko tak, kurczę... Tajemniczy Sim i ja pocałowaliśmy się po raz. Co to jest tajemniczy Sim? On z Tanią chodził, tu widzę. Kurde, jest trzy, patrzcie, jest cztery zero w walkach, nie? Dla yy, Władka. cztery zero jest. Władek teraz o pas będzie startował z tą, z Angeliną. Raymond Embargo. A kogo interesuje jakiś Raymond Embargo? A ta dupa miała przyjechać, co Miras ją poznał na wakacjach. Pytanie, jak to się tylko ułoży z tą jego obecną Kingą. Znowu się leją, patrzcie. Jest już dość późno. Znowu jest? A, one. Tu się każdy leje, ja nie wiem, o co chodzi. O, i najlepszy duet. Czekaj, a ty, Francuz, możesz jakieś, nie wiem, zaklęcie na przykład na niego pierdolnąć? Mu zajebał tam na tą łysą, bo na porost włosów mu chyba. No dobra, wyprowadzamy Władka w next ten i adoptujemy i przygarniamy ich z powrotem.